A do Z, a później można na przykład galerię pod chmurką otworzyć i nie wiem, i w takim ogrodzie społecznym może być.
Zauważa pani kolejny pomysł.
Można, jak najbardziej.
Ale ja to tak inteligentnie przeszłam do kolejnego tematu. W tej chwili, bo będziemy o
Tak jak i poprzednio. <laughs>
Wystawi, tak.
wystawie mówić obrazów. Dziękuję pani Aniu, zapraszamy bardzo
Dziękuję również.
Dziękujemy serdecznie.
serdecznie państwa do wzięcia udziału i zakładania ogrodów społecznych, a my przechodzimy do... Oj! Boże, ja się tu zaraz przewrócę.
No to wszystko przez te przepiękne obrazy, o których będziemy za chwilę z naszym gościem rozmawiali.
Przez tę scenografię. Dobra, przechodzę koło kamery. Rafał Jan Patro, artysta malarz, witam.
Dzień dobry panu.
Bardzo serdecznie, bardzo się cieszę.
Olbrzymia przyjemność jest gościć pana w naszym porannym programie.
Tym bardziej, że niełatwo było zaprosić.
To dla mnie przyjemność i zaszczyt.
No tak.
Wczoraj pan Rafał mi pisze, że no, ma tremę trochę i żona powiedziała, co ma mówić. I co żona powiedziała? Co ma pan mówić?
O czym będzie pan mówił?
Teraz już mi wyleciało z głowy, prawdę mówiąc.
Co panu żona pozwoliła mówić?
<laughs> Proszę.
Żona ogląda nas?
Z pewnością.
Dobrze.
To pozdrawiamy małżonkę, tak.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy żonę.
Proszę państwa, Lublin Niezmiennie to jest wystawa, na którą już w tej chwili państwa zapraszamy właśnie w Lublinie do Galerii 31 przy ulicy Braci Wieniawskich. Ekspozycja rozpocznie się od 1 lipca, 2 lipca, a 12 będzie wernisaż, tak?
Drugiego, dokładnie. Zgadza się.
Ale cały lipiec będziemy mogli obejrzeć, a jest co i warto. My pokazujemy fragmenty, kilka pana też obrazów, ale to będą pomieszane, bo jest Lublin i Hrubieszów, bo pan jest hrubieszowianinem i pan Hrubieszów też maluje.
Tak, i z wielu lat.
Dobrze, powiedzmy, o co zobaczymy, tak.
O tych obrazach.
Znaczy te, które tutaj przyniosłem, to są obrazy, które zostały u mnie w domu. Zostawiłem je sobie po kilku różnych wystawach. Ta była na przykład o naszym skansenie w 2009 roku. To jest rysunek z wystawy z Hrubieszowa właśnie. Tu też są hrubieszowskie obrazki.
Piękne one są, piękne te hrubieszowskie, zresztą wszystkie są piękne.
A ja bym chciał, a jest jakiś lubelski motyw, bo chciałbym lubelski motyw zobaczyć, bo widzę same hrubieszowskie.
Ale nie, lubelskie
Lubelskie są w tej chwili w oprawie.
Ja żartuję, żartuję, tak, ja wiem,
widzimy na
Państwo widzicie na
oczywiście żartuję, Aniu,
ekranie.
pewno, tak.
oczywiście.
A w tej chwili są w oprawie i czekają już na to, żeby je zawieźć na miejsce ekspozycji. I tam zapraszam Państwa wszystkich do oglądania.
Czy my zobaczymy jakiś inny Lublin? Lublin niezmiennie. Skąd taki tytuł, proszę też rozjaśnić.
Niezmiennie dlatego, że ja niezmiennie wracam do Lublina. To jest takie moje miejsce, które sobie sam wybrałem. W związku z tym uwielbiam malować Lublin, maluję go po swojemu. Staram się pokazać to, co dla mnie jest istotne.
A co jest istotne? Co pan widzi, czego my na przykład nie widzimy?
Tym razem to jest Stare Miasto ponownie i prawdę mówiąc nie wiem, czy pokazuję go takim, jakim jest naprawdę, no tak jak ja go widzę.
Mhm.
Są miejsca, które lubię, z którymi łączą się pewne wspomnienia. Nie ma tam żadnej reguły. Miałem już wystawę wiele lat temu o Starym Mieście wcześniej. Ona była taka bardzo przeglądowa. Całe Stare Miasto, wszystkie uliczki, jakieś ważne miejsca. Tym razem to są zupełnie, zupełnie subiektywnie wybrane miejsca. Nie ma w tym jakiegoś większego porządku. Takie, które lubię i z takim pomysłem no, wracam już po dobrych paru latach do Lublina.
No, a czy są takie miejsca nie bardzo znane, które chciałby jednak pan uwiecznić na swoich obrazach? Bo rzeczywiście one robią no, niesamowite wrażenie, prawda?
Piękne. Jaka to jest technika w ogóle?
Dziękuję pięknie.
Chyba akwarela, ale bardzo, ale bardzo ciężka technika, wymagająca olbrzymich zdolności, a takie zdolności pan ma.
To w ogóle jest akwarela, moja ulubiona, tak.
Ale wrócę do tego pytania. Czy są takie miejsca, które mniej znane dla pana, ale warto ich również pokazać, żeby nasi mieszkańcy czy Lublina, czy Hrubieszowa mogli to jeszcze raz zobaczyć?
Myślę, że jest mnóstwo takich pięknych miejsc. Z malowaniem takich miejsc mniej znanych jest zawsze problem, że ja je znam, ja pokazuję, ale nie każdy je rozpoznaje. A chciałbym też docierać do widza z miejscami, które będą też dla niego znajome. Bo to jest jakaś tam wymiana taka informacji. Ja przekazuję coś i ktoś to musi w jakiś swój sposób własny odebrać. Dlatego miejsca tym razem są raczej dość łatwo rozpoznawalne. W Starym Mieście wyraźnie ulica Grodzka, ulica Kufarze na przykład, albo Krakowskie Przedmieście.
Ale to jest współczesny, teraz pan pokazuje swoim okiem, prawda?
Tak, tak.
A te stare?
A pan też sięga do historii, bo Hrubieszów na przykład historycznie pan pokazuje, tego Hrubieszowa już nie ma.
Tak, ostatnia wystawa. Tak, ostatnia wystawa w Hrubieszowie była właśnie z lat 20., 30. No bardzo klimatyczna rzecz. Trudno dotrzeć do tych materiałów, jak ten Hrubieszów wyglądał, ale to też bardzo jest wciągające i też miałem takie troszeczkę poczucie misji, że wyciągam pewne detale ze starych fotografii i umieszczam je na obrazach.
No właśnie, bo musimy powiedzieć, że <laughs> artysta to też musi się troszeczkę na historii znać albo zagłębić w tę historię, jeżeli chce na przykład przedstawić coś historycznego. I tutaj te detale, ale no nie, detale są ważne, postaci są ważne, ubiory są ważne.
Nie uważam się za znawcę, ale tak.
U pana to wszystko jest. Ja nie chcę porównywać, ale no taki drugi zin troszkę ten pan jest.
Dziękuję za to porównanie. No, jestem zaszczycony oczywiście, ale no, staram się iść swoją drogą, żeby... Ale rzeczywiście przy takich poszukiwaniach historycznych, żeby dotrzeć i do miejsc, i do na przykład strojów, no staram się nie popełnić jakiegoś grubszego błędu. Chociaż nie jest to najistotniejsze w obrazie.
A to też fajne, że na przykład jak młodzi ludzie oglądają, prawda, to mogą się dowiedzieć, jakie były stroje w lekcjach historii, jakie były stroje, jak wyglądał Stary Hrubieszów, jak wyglądał Lublin, miejsca, które na przykład młodzież nie zna, a dzięki pana obrazom możemy to wszystko jeszcze raz przeżyć od początku.
Tak. Lekcja historii.
I to zainteresowanie młodych ludzi bardzo cieszyło mnie też na wystawach.
No i to jest ważne, prawda?
My też zapraszamy właśnie teraz do Lublina, prawda?
Że...
Nie wiem, będziecie na wakacjach, macie wakacje, nie wyjeżdżacie, więc na Braci Wieniawskich do Galerii 31 warto przyjść i trochę poobcować ze sztuką, bo obcowanie ze sztuką też nas, nie wiem, wzbogaca, o tak mogę wewnętrznie. Ja uwielbiam patrzeć, chociaż mówię, ja się nie znam na sztuce, ale z drugiej strony coś mi się podoba albo nie.
To też mój odbiór, prawda? Nie muszę znać niuansów jakichś.
Ja też jestem bardzo ciekaw odbioru, bo to jest pierwszy raz w tym miejscu, nie pierwszy raz w Lublinie, ale pierwszy raz w tym miejscu i bardzo jestem ciekaw, jak zostanę odebrany właśnie przez
Na pewno bardzo pozytywnie.
A ile obrazów zobaczymy tam?
około 30, ponad 30 obrazów.
To dużo. Jak długo powstawała ta wystawa?
No, kilka miesięcy. Z akwarelami jest bardzo różnie, bo to czasami jest tak, że w ciągu godziny, dwóch powstaje obraz, a czasami trzeba go robić 3 dni.
Bo trudna technika jest taka bardzo wymagająca, prawda?
Ja przy okazji jest świetne wytłumaczenie, jeżeli coś nie wyjdzie.
<laughs> O, to jest ważne, co pan powiedział teraz.
Proszę Państwa, Lublin niezmiennie. Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie. Rafał Jan Patro z pięknymi obrazami Lublina, Starego Miasta. Nie starówki, bo Lublin nie ma starówki, na to jestem uczulona. Warto spojrzeć, ale też warto zapoznać się z pracami pana Rafała, innymi, bo naprawdę są wyjątkowe i no, ja jestem nimi zachwycona od dawna, panie Rafale, także
Natomiast ja też.
Dziękuję, dziękuję serdecznie.
Dziękujemy jeszcze raz.
dziękujemy bardzo serdecznie. My przechodzimy do kolejnego gościa.
Bo też wyjątkowy.
My Hrubieszowianka. Hrubieszowianka, no dzisiaj Hrubieszów, tak się złożyło, ale cóż ja
Promienie słońca łap, taki piękny świat, więc uśmiechnij się. Dobry dzień.